Siemano widzowie, tutaj Worestin i dzisiaj jestem z Popciakiem. Przywitaj się.
Siema.
Dobra, i gramy na Battle Royale. Włącz w gotowości. Mój kolega trochę tak nie ogarnia, więc będzie śmiesznie.
No, ty nie ogarniasz.
Nie no, on jest dobry. Dobra, widzimy się, jak już będziemy na spawnie. Dobra, widzowie, już idzie, jesteśmy na spawnie. Jakby. Ej, dawaj Eagle Challenge, że... Znaczy Popciak, że nie możemy tego. Jakiś challenge. Dawaj, że nie możemy używać snajperki.
E, nie, um- nie, nie możemy używać. Możemy tylko używać shotguny.
Dobra. Nie. Bo dawaj bez pomp.
Tak, nie może.
Że nie możemy używać pomp.
O, no dobra, możemy. No dobra.
Taki challenge. Dobra, widzowie, tam na górze już bus bojowy rusza za cztery sekundy.
I pamiętaj... I pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem i lajkach.
Tak. To jest sama prawda. Dobra, ja zaznaczę na mapce. Widzowie, patrzcie, tutaj możemy sobie odkryć nowe. Ja, ja zaznaczyłem Popciak.
Yy, nie, leć tam, gdzie ja zaznaczyłem lepiej.
Dobra. Bo tam wszyscy leczą, gdzie ja zaznaczyłem.
No.
dziewięćdziesiąt osiem osób, widzowie, my to wygramy. I zobaczcie w lewym górnym rogu, który Popciak ma level w ogóle. Dobra. W ogóle, widzowie, to jest drugi odcinek z Fortnite'a. Jak zostawicie trzy łapki w górę, to nagram kolejny. Dobra, jesteś Popciak?
No tak, ja już ląduję.
Dobra, widzę cię.
Powoli.
Ej, ty masz te same płyty co ja, zgapiłeś, nie?
Idź tam. Nie, nie zgapiłem. Pierwszy je miałem.
Nie ma problemu.
Ty idź na tamten dom, co ci zaznaczyłem.
Widzę skrzynię i pamiętaj, nie używamy pomp. Dobra, możemy używać same pompy, ale te, wiesz, białe.
No.
Albo w sumie nie. Dobra, ja mam... Ja mam już pistolet i mam potkę. Kolejny. A, i mam pompę.
Ja też, ale mam szarą. A szarą możemy?
A w sumie? Dobra, szalą możemy tylko. Ej, i, jest typ!
Dasz radę?
Nawalam go. Dostał dwa szoty.
Dobrze.
Zabudował się! Kurde.
Dobra, uciekaj.
Znaczy żyje, żyje.
No tak, już do ciebie idę.
Dobra, zginął, chodź. Tutaj chodzi.
Dobrze, idę. Dobra, ja go zabiję, czekaj.
Dobić go?
Nie, ja go kilofem dobiję.
Ej, nawet mi nie zadał ani jednego shota, mam cały czas sto życia. Ej, legendarne, co to?
Uuu!
Co to było?
Karabin.
Dobra. Ja mam pompę szarą. Dawaj na to, albo w sumie nie.
Chłop.
Jest ktoś?
Leży.
Ej, skrzynia. Ale ta taka... Mm, takie se. O, mam snajpę.
Ej, Worestin. Worestin.
Mam snajpę, tam się spami.
Worestin, chodź.
Idę, idę.
Fajnie, cho chodź, Worestin. Mam beczkę. Chodź.
Ale ja miałem pod... Ale ja mam lepsze. Ja bym nam rzucił to, widzisz?
No dobra, ale to nam uleczy do stu.
No, a tamto ulepsza za jednym razem chyba dwadzieścia. Znaczy, dobra, pod siódemkę odbierz sobie busa. Masz?
No. Ja gram na Nintendo.
No, ja na klawiaturze. Chodź. Ja już mam. I w ogóle widzowie celem jest wygrać grę. Raczej wygramy. Mm. Dobra, idę za tobą. Ej, w ogóle tak wolno biegam.
O kurde, dobra, idziemy na flagę.
Dobra. Kurczę, czekaj, sprint mi się ładuje. Dobra. Ej, co to są za drony?
Do kogo tam strzelasz? One dają jakieś bronie czasami. Je, lub amunicję.
Ej, mam go. Zwiał mi. Ej, się strzela? Nie.
Musisz... No. Dobra, chodź.
Kurde, nie, nie! Uff, nie zadało mi życia. E, ej, co? Ale, dobra, przejmujemy. I jeszcze przed przejęciem flagi zostaw suba i lajka. Ogólnie widzowie jest sześćdziesiąt pięć osób. Ty zabiłeś popciak jednego i ja jednego typa.
No.
Jak to wolno idzie. Ej, dron! Dobra, dawaj, rozwalamy go. Ej, spadł!
To idź po drona, ja zbiorę flagę.
Dobra, y, mam pistol, ale... Dobra, z- zamienię zamiast to... Uuu, mam dużą apteczkę. Ale nie mam za co wziąć. Och.
Pamiętaj, Worestin, nie możemy używać pomp.
Możemy szalą. Szalą możemy, nie?
Tak, a to tu nam wypadła niebieska.
O, tu jest szara pompa, jaka? A, a dobra, wezmę sobie tą. O nie, nie! A, do wody wpadłem.
Worestin.
Ej, czekaj, wezmę sobie boosta. Ej, szkoda, że nie ma gończy pies.
Ej, dobra, chodź, bo strefa!
Zaczekaj.
Chodź.
O kurde, ale daleko jesteśmy.
Strefa idzie.
Nie, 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 nie! Utknąłem w wodzie!
Dalej, szybciej, Worestin.
Dobra, jestem. Nie no. Tam jest strefa.
A ty gdzie szłeś?
Biegnij. Widzowie, widzicie tam na mapce pokazuje.
Ja mam Spidermanki, ale mam lagi.
O, szybko. Dobra, już jesteśmy tam na strefie. Tam na górze jest mapa. W prawym górnym rogu. Ogólnie Popciak już ogarnia tutaj budowanie i edytowanie. Ej, co to jest? Ty to zbudowałeś? Nie. Jest czerwone jakby.
Nie, to jakieś typy.
Dobra, jesteśmy w strefie. Nie widzę...
Zielona pompa i nie.
No. Nie wiem, widzowie, czy to słychać, ale mam echo jakieś. Ej, kapu, kurde!
Ej, go, typy. Plecy.
Skąd on bije?
U mnie, Worestin! No Worestin u mnie, no! No wal go za tobą!
Chodź tu. Gdzie?
No, przed tobą ten królik!
Aha. Nie mogłem go trafić.
Worestin masz zaza.
Dobra, teraz widzowie zagramy sobie na coś innego. Dobra, widzowie, teraz zagramy sobie z Popciakiem na boksy. Ja versus on. Szanse mam małe. No dawaj, boksy włącz.
Już, już. A, bo coś tam włączyłem.
Co włączyłeś? Ej, bo słyszę chyba jak ci pad tak, wiesz.
Nie jest, bo ty...
Nie wiem, buczy.
Jak?
To ode mnie, czy to od ciebie ten pad tak buczy? Nie, ode mnie nie chyba. Dobra, widzowie, już wchodzimy na boksy. Dobra, widzowie, już jesteśmy na boksach. Ej! Chyba Popciak włączył na publiczne. Czekajcie, jeszcze go tutaj nie ma. O, jest! Teraz uruchamiam grę. Nie, prywatne włączył. Dobra. E, czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, bo gra już się zaczęła. O, jest. Mm, y. Dobra. Kurde! Nie miałem pompy, widzowie! Ja nie mogę! Nie miałem pompy. I Lemis? Pisało Lemis. Dobra, teraz to wygramy. No pod... O, tu mam schodki. Aj. Dałem mu fory. Bo ja chciałem, żeby się popłakał. Dobra, Popciak jesteś?
Jestem.
Dobra. Dobra. Gdzie on jest? S? S? O kurczę. Kurde, widzowie. Nie! Kurde, jak to się edytuje? Jak się to resetuje jakby? No czemu nie mogę? Ej, trzymałem to i nie mogłem budować ściany.
Jakie to jest dziwne.
Tam już ściana była postawiona, tylko zedytowana.
Ale nie, ja nie mogłem ściany postawić, a trzymałem to w ręku. Dobra. Bo on spami, widzowie. Kurde. On tam jest. Znowu miałem laga. Jakie to jest dziwne. Dobra, widzowie, teraz nie daję mu foly. No, czemu? O! Czemu nie mogę tu edytować? U! Jakie to jest dziwne. Fortnite jest taki nielogiczny.
Bo ty mi dajesz Worestin fory, nie?
<laughs> To prawda. Ale Fortnite jest nielogiczny.
Mm.
Nie możesz przecież sobie tak stawiać. Ej! Ej, no już no i ściana, nie no. Ja tu miałem. Co? Gramy do dziesięciu.
Nie, gramy do dwunastu.
Dobra.
Czekaj. O, dobra.
No czemu to mi nie działa? No nie wierzę. To jest takie irytujące, że... Ej, no nie wierzę. Teraz nie mogę edytować, bo mi... Ale to jest głupie. Q? Ej, muszę kliknąć Q? No jeszcze... No czemu? Ale to jest dziwne. O, schody mi postawiło. To są twoje?
To były moje.
Ta gra jest taka nielogiczna.
No takie jak ty.
Hmm. Bo po prostu Igor ma cheaty. Bo tak normalnie to on gra jak bot prze z przeglądarki. A i co teraz robisz?
A. Jaki Igor? Popciak.
Popciak. Kurde, o. Ej, udało mi się zresetować.
A kukuk.
Co? Ej, to była moja ściana.
Ale ja tam postawiłem rampę. A tam było jeszcze okno.
Ale nie, to była moja ściana, to dlaczego ty mi zabiłeś dziurę?
Ale tam było okno! I to było twoje.
Nie, ja zresetowałem.
O Boże. O Boże.
Ta gra jest dziwna, nie widzowie?
Dobra.
No znowu nie mogę edytować. No czemu mi...
Po prostu po prostu nie umiesz.
Ha!
Ha.
Ha, mam schody. No czemu mi tu okno robi zamiast drzwi?
Ha.
Okno mi robi zamiast drzwi. Ja próbuję wyjść i nie mogę, bo przez okno nawet... Patrz, nawet nie mogę wyjść przez okno.
No bo się nie da.
Jakbym się schylił? Bo mi nie robi drzwi, to jest zepsute, bo mi drzwi nie robi.
Też.
Dobra, już ci nie daję fory. Czekaj, walę edita. Ej, jak to zrobiłem?
Ale Kuba. Ale edit, Kuba. Boże, no ale edity.
Dobra, jeszcze dwie rundy.
A dlaczego jeszcze żadnej rundy nie wygrałeś?
No bo, no bo masz cheaty. Bo normalnie grasz jak bot. Z przeglądarki. Ha, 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 ale z ciebie Bambi.
Każda.
Kurde, no znowu nie mogę edytować.
Kurde, to jest rampa.
No widzicie, widzowie.
Hedzik.
Nie mogę edytować.
Bo to była moja rampa.
Ale nie chodzi mi o to. Dobra, odpalam coś. No nie, wy, wyrzucam mnie z ustawień. Gdzie to jest? Kurde. Tu?
No i ja wygrywam. zero do dwanaście do zera.
Patrzę. Prze... Zaczekajcie. Ja gdzie ja mam może... Albo zrobię... Zaczekajcie.
Hej, Worestin, strefa cię...
Ej, mam czat na Enter?
Strefa cię zaraz zabije.
Gdzie jest strefa?
Nawet nie mogę sobie guzików zmienić. No widzicie? Ha! Dobra, spamię. Dobra.
O, Wores.
Spamię.
No i wygrałem.
Dawaj do piętnastu.
Łatwiutko z tobą.
Dawaj do piętnastu.
Dobra, gramy dotąd, gramy do, do tyle, żeby aż ty nie zdobędziesz jednego punkta.
No to już koniec. Teraz będzie.
Czyli do stu.
Co? Kurde, i no nie mogłem edytować. Ups.
Co?
Ej, wiesz, w co cię strzeliłem?
Dobra, ja chcę, ja chcę do, do dwóch.
A, muszę mieć dwa. No to teraz koniec.
No.
S. Ja dobry jestem, nie?
Słaby.
Wyłączyłeś ci, ty już se nie radzisz. No czemu mogę edytować?
To, że raz mnie zabiłeś.
No znowu mi okno robi. Ale miałem skilla.
Raz. Ale skill. Też ci skill, nie?
No czemu? Nie ten guzik mi się klika. Gdzie ty? No chłop.
To, że jesteś bambikiem, to każdy wie, nie?
Dostał heada.
Heada, no. To gdzie masz tego heada? A?
S.
No. A dlaczego ty nic nie budujesz?
Bo... Bo po co?
Ale kambi.
Dobra, wygrałem.
Dobra, dawaj do trzech.
Dobra, odsta- ale teraz seria do trzech.
Do trzech. No dobra.
Buduję sobie boksa, nie widzisz?
To, że... No dobra, ale boksa tylko.
No czemu tak robi? No. No. Ha?
I ten wor...
Ej, przypadkiem postawiłem schody i to mnie uratowało.
I ten wor... Nie no. Boże. Ale nie można spamić.
Może. Ej, ja poty piję.
Okej.
Stop, bo poty piję.
Okay. Nie ma stopu.
Ej, gdzie ty jesteś?
A ja jestem gdzieś ukryty.
Kurde, czemu mi tym ma... O.
Ja jestem gdzieś do góry.
Wiesz, że ja cię zabudowałem. Ej, strefa!
Nie ma co uciekać i tak każdy wie, że przegrasz. I czemu tak, że legendarna pompa na ziemi? Skąd?
A stąd.
<laughs> Nie masz cheaty, byłeś w tamtej klatce, a nagle mi wyskoczyłeś.
Ja wyszłam normalnie.
Nie? Bo ja, bo to były moje ściany.
Jakbyś nie wiedział.
No znowu nie mogę edyta robić.
No ja też.
Dobra, będę spamił. No znowu... No co jest?
Hop. I Worestin dostaje heada.
A dlaczego otworzyłeś moje drzwi?
No bo taka jest pułapka, ale że ty mi się zadałeś? Bambik.
Bo mi moje drzwi otworzyłeś. Dobra, ja teraz spamię. Ej, no ty spamisz! Ej, ale ci tam nigdzie nie było.
Mm. I, ale ja zeszłem.
Ale, ale przez ścianę mnie bijesz.
Boże.
No ty spamisz.
No, a ty nie spamisz.
Przegrałeś, bo spamiłeś.
A ty nie spamisz, nie?
Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Jak zostawicie trzy łapki w górę, to kolejny odcinek z Fortnite'a. Dobra, ostatnia gierka. Bo Popciak się mnie boi, bo jest słabszy. Dobra. No znowu klikam ten guzik i nie edytuje mi. No co jest? Ej, otworzył mi moje drzwi. X D S
No. Aha, ale jak ty przenikasz przez ścianę?
Bambik. Wygrałem, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Na trzy łapki w górę.
Ta, wygrałeś.
Yy, kolejny odcinek z Fortnite'a.